Będę o ciebie walczył. Przekonamy się, kto wygra. Oj, bie... Powiedziałem, byś tego nie robiła. Dlaczego? Wszystko ze mną w porządku. Po tak skomplikowanej operacji konieczna jest długa rekonwalescencja. Kiedy ja czuję się bardzo dobrze, bardzo chciałbym zdjąć ci bandaże, ale nie mogę. Musimy zaczekać, kochanie. Słuchaj, doktora, wie, co robi. Przez nieostrożność możesz wszystko zaprzepaścić. No. Musimy jeszcze poczekać. I już dobrze. Jeśli będziesz przy mnie, jakoś wytrzymam. Oczywiście, kochanie. Przy tobie wszystko wydaje mi się prostsze. A my się nie liczymy. Pewnie, że tak, mamo. Widziałeś się z Rosją? Wracam od niej. Poprosiłeś o pieniądze?

Nie unoś się tak A co? Mam powiedzieć tym zbirom, że przyjaciel postanowił odzyskać żonę Zamiast poprosić ją o pieniądze? Oni chcą cię nastraszyć Nie wierzę w te groźby Nie będę ich sprawdzał Wiem jak zdobyć pieniądze I pozbyć się tego idioty Simara A ty mi w tym pomożesz Jesteś mi winien przysługę Na ławce czeka Marichui Porozmawiajcie Maricui? sobie Rafa! Nie jesteś w pokoju? Ciszej! Uciekłam! Jak to? Już myślałam, że tam zwariuję Nie mów tak, nawet żartem Lekarz pozwolił mi wyjść na chwilę z pokoju Bo działa mi na nerwy Kiedy ci zdejmą mandarze? Trzeba jeszcze poczekać, ale już niedługo. Pamiętasz o naszej umowie? Jakiej umowie? Że jeśli moja operacja się uda, ty też jej się poddasz. Teraz już wiem, że wszystko będzie dobrze. Masz rację. Przypomniałam sobie. Tak jak Ty nauczyłeś mnie żyć w świecie cieni. Tak ja nauczę cię żyć w jasności. Zgoda. Jeśli to dla Ciebie takie ważne, poddam się operacji, ale tylko dla Ciebie. Coś się stało? Coś się trapi? Czy stan Mariciu się pogorszył? Dzięki Bogu wszystko w porządku. To o czym się martwisz? Zbliża się chwila prawdy i boję się, że Maricjuj mnie odtrąci. Mówi, że nienawidzi Juana Miguela San Romana. Podzielam twoje obawy. Może jednak się mylimy. Wierzę, iż mu wybaczy. Gdy się dowie, że to on przywrócił jej wzrok. Kocham Mariciu i nie przeżyłbym, gdybym nie odtrąciła. Zatem ty będziesz następny. Skoro tego chcesz, ale poczekajmy na wynik Twojej operacji. Nie musisz się martwić. Jak to? Ja wiem, że ta operacja się powiodła. Jak się macie, kochani? Fajnie im się gada. Wyglądają na zadowolonych. Masz zmieniony głos, Rosjo. Wszystko w porządku? Nie to zwykłe zmartwienia. Lepiej powiedz, co się stało. Nic. To ty opowiedz o operacji. Myślę, że za dużo już o tym mówiła. A ver, ya. Powiedz, Anneli, o co to chodzi? Będę tu czekać do skutku. Tylko ona pomoże mi przekonać Juana Miguela, żeby się ze mną ożenił i żeby dał mi trochę pieniędzy dla Amadora. Teraz Vicente chce, bym do niego wróciła. Nie możecie do tego zmusić. Ja też nie mogłabym znów pokochać Juana Miguela. Tak jak ty, Bicenta Dobry żart. Jak się macie? Czas wracać do pokoju, Mariciuj. Przedstawię Ci swoich przyjaciół. Tych, których jeszcze nie znasz. Przyszła tu Rossio i mój kuzyn Daniel. Jest też z nami Elsa i Becky. Wyczuwam coś dziwnego. Zachowujecie się nienaturalnie. O co chodzi? O, nic. Twój wybranek jest taki przystojny, że nas zatkało. A co z tobą, kochanie? Nic. Wracajmy. Zgoda, ale pod warunkiem, że pójdziesz ze mną. Oczywiście. Nawet na koniec świata. Ostrożnie. Atmosfera była bardzo ciężka. Nic dziwnego. Nie widzicie, co się dzieje? Zbliża się chwila prawdy. Co wtedy będzie? Nie wiem. Wszyscy się martwimy. Co zrobi Mariciu, kiedy dowiecie, się, że ją ukłamaliśmy? Na pewno nikomu nie wybaczy. Ani Juanowi Miguelowi, ani nam. Nie oszukuj mnie. Wiem, że się martwisz. Jestem trochę spięty, bo niepokoję się o wynik operacji. Nie martw się. Ja wiem, że się udała. Muszę się martwić. Nie jesteś dla mnie zwykłą pacjentką, tylko moją miłością. Wiem. I dlatego wierzę, że wszystko będzie dobrze. Coś mi mówi, że odzyskam wzrok. Mam taką nadzieję. Przestań się zadręczać. I co potem? Co się stanie, kiedy mnie zobaczysz? Wreszcie przekonam się, jak wygląda mój ukochany. A ty ujrzysz w moich oczach miłość. A jeśli to, co zobaczysz, nie spodoba ci się, jak to? Co się wtedy stanie? Nadal będziesz mnie kochała? Jesteś, słonko. Dobrze ci poszło? Tak, dziękuję. Pomogę ci. Dobrze, że już wróciłaś. W samą porę. Jak się masz, Majito? Przepraszam, ale nie wolno ci się zbliżać do małej. Chodźmy. Zaczekaj, Balbino. Tata i babcia będą się gniewać. Pana Julia jest moją przyjaciółką i muszę jej sprawić burę. Widzę, że wciąż mnie kochasz. Jasne, że tak. Ale jestem na ciebie zła.